Cześć, dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo gorąco w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na update filmu z maja roku dwa tysiące dziewiętnastego z filmem, w którym pokazałam Wam, a raczej opowiedziałam Wam o moim pięćdziesięciodniowym wyzwaniu z Ewą Chodakowską. Wtedy też pochwaliłam się Wam moimi efektami, jakie uzyskałam dzięki tym ćwiczeniom właśnie przez pięćdziesiąt dni. Dla przypomnienia to było kilka kilogramów, ale również sporo centymetrów, bo ponad chyba dwadzieścia pięć z tego co pamiętam. Jeśli nie widzieliście tego filmiku, to link do niego zostawię Wam w opisie pod dzisiejszym filmem. Od tego czasu bardzo wiele się zmieniło, no niestety, jak widzicie na załączonym obrazku, trochę tych centymetrów wróciło, również i kilogramów, i mówię to z uśmiechem na twarzy, chociaż nie powinno mi być do śmiechu, ale mówię to tylko i wyłącznie dlatego, że mam do siebie ogromny dystans i dziś pierwszego marca mam nadzieję, że uda mi się też tego dnia wrzucić ten filmik. Chciałam Wam powiedzieć, że wracam po prostu na dobre tory i nie patrzę na to, że straciłam jesień i zimę. Natomiast słuchajcie, no tak wiele rzeczy się u mnie w życiu wydarzyło, że ostatnią rzeczą, o której bym pomyślała, to były ćwiczenia i w ogóle zrobienie czegoś dla siebie. Także e, mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię. Ale pomyślałam sobie, że do wakacji zostało cztery miesiące i jeśli wtedy przez pięćdziesiąt dni udało mi się uzyskać naprawdę fantastyczne efekty, chociaż one były dopiero początkiem mojej drogi, to myślę sobie, że przez cztery miesiące regularnych ćwiczeń, trzymanie czystej, zdrowej michy pozwoli mi cieszyć się w wakacje nieco ładniejszą sylwetką niż tą, którą mam w tym momencie, bo tak samo jak wtedy, kiedy nagrywałam Wam ten filmik w maju, mówiłam Wam, że dla mnie największą motywacją dla mnie samej jest to, jak wyglądam w lusterku. No i tym razem jest tak samo, może nieco gorzej, ale słuchajcie, no tak się stało. Ja absolutnie nie zwalam winy na nic, na żadną chorobę, bo jak wiecie, mam też niedoczynność tarczycy, od której dowiedziałam się po raz pierwszy wiele lat temu, kiedy właśnie rozpoczęłam swoją walkę po raz pierwszy, tak naprawdę um, to było takie, taka pierwsza prawdziwa walka z kilogramami, kiedy udałam się do um, dietetyka, do poradni dietetycznej i wtedy um, ten dietetyk poprosił mnie o wykonanie różnego rodzaju właśnie badań i wtedy okazało się, że mam niedoczynność tarczycy i dziś absolutnie ja nie zwalam winy na chorą tarczycę, jak to często bywa, że dziewczyny mówią, a bo mam chorą tarczycę, to tyję. Wtedy uwierzcie mi, w połączeniu właśnie zdrowego odżywiania, bo to nie, nawet nie mogę nazwać dietą, dlatego że te posiłki, które ja miałam rozpisane, to były posiłki, które można sobie każdego dnia samemu przygotować z produktów, które są ogólnie dostępne w każdym sklepie. Faktycznie wtedy sporo też ćwiczyłam.
No, ale wtedy miałam również najlepsze efekty i do tego też chcę wrócić, bo też fantastycznie się czułam, tak jak wtedy, kiedy ćwiczyłam z Ewą Chodakowską. Czy wrócę do ćwiczeń z Ewą? Wrócę, ale wracam też na siłownię, do e, moich ukochanych zajęć w grupie, do zajęć na rowerach, czyli do e, spinningu, do crossfitu, do e, maszyn. E, Stęskniłam się za orbitrekiem, bieżnią. No za chwilę mamy wiosnę, wyciągnę w końcu mój nowy rower, którego jeszcze, słuchajcie, nie używałam. I zakładam też od jutra, od poniedziałku zegarek, gdzie będę mierzyć swoje kroki, dlatego że zawsze spora ilość kroków, którą przemierzę w danym dniu, jest dla mnie bardzo mocno motywująca. Jeśli chodzi o odżywianie, no to oczywiście też będę się starała trzymać tą michę, żeby była zdrowa i i czysta przede wszystkim, chociaż moim, powiem Wam szczerze, największym problemem jest niestety picie wody, także mam nadzieję, że i to uda mi się wprowadzić i, i trzymać się odpowiedniej ilości płynów każdego dnia. I powiem Wam szczerze, może to zabrzmi tak śmiesznie, oczywiście mówię to w przenośni, ja jestem tej starej daty i ja sobie to wszystko zawsze muszę zapisać normalnie długopisem w zeszycie, w kalendarzu i tak też będę robić. Jeśli chcielibyście, abym nagrywała dla Was filmiki po każdym takim tygodniu, czyli na przykład teraz następny filmik pojawiłby się w niedzielę, w którym powiedziałabym Wam, jak i co zrobiłam dla siebie w danym tygodniu, to dajcie mi znać, chętnie takie filmiki będę dla Was nagrywać, ale też chciałabym Was zachęcić do zrobienia czegoś dla siebie, bo może, słuchajcie, przez cztery miesiące nie zrobię z siebie modelki z pokazów Victoria's Secret, ale na pewno zrobię coś, po czym będę czuła się lepiej i um, no, też moja kondycja będzie znacznie lepsza, bo tak szczerze Wam powiem, ta kondycja moja jest teraz <laughs> mega słaba, a tak jak Wam powiedziałam wcześniej, jeśli y, bardzo dobrze czułam się po pięćdziesięciu dniach z ćwiczeniami Ewy Chodakowskiej, to myślę, że po czterech miesiącach będę czuła się jeszcze lepiej. I nieważne, z kim będziecie ćwiczyć, czy z Ewą, czy z kimkolwiek innym, kogo ćwiczenia możecie znaleźć na przykład na YouTubie, to myślę, że warto zrobić coś dla siebie. Ja z tego miejsca również chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić Dorotę, która wiem, że też chce rozpocząć swoją walkę o swój lepszy wygląd, o swoje lepsze samopoczucie. Dorota, pamiętaj, że trzymam za Ciebie mocno kciuki, ale trzymam również kciuki za wszystkie te osoby, które będą chciały, tak jak ja, rozpocząć od marca właśnie taką walkę o swoje zdrowie, o swoją kondycję, o swój lepszy wygląd, ale też o swoje lepsze samopoczucie. Muszę Wam również opowiedzieć o pewnym epizodzie, który miało miejsce Kilka lat temu, kiedy skorzystałam z oferty dietetyka i trenera personalnego przez internet i, moje, i mimo mojego ogromnego zaangażowania, to tak szczerze mówiąc, oprócz utraty pieniędzy nie zyskałam nic. Ja Was bardzo gorąco zachęcam do zmian właśnie teraz, od pierwszego marca, jeśli jeszcze nie zaczęliście. Jeśli chcecie rozpocząć razem ze mną, piszcie w komentarzu, możecie pisać również w wiadomościach prywatnych i dajcie mi koniecznie znać, czy chcielibyście, abym co tydzień przychodziła do Was właśnie z takim, z takim podsumowaniem tygodnia i tego, co zrobiłam dla siebie. Także czekam na Wasze komentarze. Trzymam za wszystkich mocno kciuki, pozdrawiam serdecznie Dorotkę, bo wiem, że Tobie ta motywacja jest również bardzo potrzebna. Ściskam Was, moi drodzy, bardzo gorąco. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam. Pa!